Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy, przenosi nas do wieczności. Jest to fragment wyjęty z piątego rozdziału Objawienia Jana, wiersze od szóstego do czternastego. I widziałem pośrodku między tronem a czterema postaciami i pośród starców stojącego baranka, jakby zabitego, który miał siedem rogów i siedemioro oczu, a to jest siedem duchów Bożych zesłanych na całą ziemię. I przystąpił i wziął księgę z prawej ręki tego, który siedział na tronie. A gdy ją wziął, upadły przed barankiem cztery postacie i dwudziestu czterech starców, a każdy z nich miał harfę i złotą czaszę pełną wonności. To są modlitwy świętych. I zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia i języka, i ludu, i narodu. I uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów, i będą królować na ziemi. A gdy spojrzałem, usłyszałem głos wielu aniołów wokoło tronu i postaci i starców, a liczba ich wynosiła krocie tysięcy i tysiące tysięcy. I mówili głosem donośnym, mówiąc donośnym, godzien jest ten baranek zabity wziąć moc i bogactwo i mądrość i siłę i cześć i chwałę i błogosławieństwo. I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi i pod ziemią i w morzu i wszystko, co w nich jest, mówiło temu, który siedzi na tronie i barankowi błogosławieństwo i cześć i chwała i moc na wieki wieków. A cztery postacie mówiły Amen. Starcy zaś upadli i oddali pokłon. A Tobie, Panie, dzięki za tą niesamowitą wizję. Dzięki, Panie, za to, że pokazujesz nam, jak wielka jest Twoja chwała, jak wielki jest Twój majestat. My, Panie, tak często nie rozumiemy tego, tak często skupiamy się na tym, co nas dotyczy, co przeżywamy tutaj na ziemi.
i po prostu dalekie nam są niebiańskie sprawy, a jednak Ty objawiasz to przed nami, aby nam przypominać, że godzien jesteś. Spraw, Panie, aby nasze chodzenie z Tobą, posłuszeństwo, nasza miłość wyrażała też to i w naszym życiu, że naprawdę jesteś godzien i że wielkie rzeczy dla nas uczyniłeś. Powierzamy się Tobie przez Pana Jezusa. Amen. Siostry i bracie, bardzo często tak jest, że drugi dzień świąt tematycznie odbiega od pierwszego dnia świąt. Tak jest na przykład w Boże Narodzenie. W pierwszy dzień świąt mówimy o narodzeniu Pana Jezusa, ale bardzo często teksty biblijne drugiego dnia świąt przypominają, uświadamiają, że Pan Jezus już nie jest dzieciątkiem. Bardzo często odnoszą się do naszego dzisiejszego życia, do takiego zastosowania. Podobnie jest z poniedziałkiem wielkanocnym. Bardzo często teksty biblijne wskazują na to, co znaczy dla Kościoła, dla wierzących zmartwychwstanie Pana Jezusa. Przez to, że nastąpiła zmiana tekstów liturgicznych i tekstów przeznaczonych do rozważania, po raz pierwszy w poniedziałek wielkanocny sięgamy do Księgi Objawienia Jana, aby zobaczyć dzisiaj, jak wygląda sprawa zmartwychwstania z niebiańskiej perspektywy. Co tam się dzieje i jak tam ta niebiańska rzeczywistość przeżywa czy doświadcza tego faktu, że Pan Jezus umarł i zmartwychwstał. I, i tą wizję dostarcza nam apostoł Jakub, który, apostoł Jan, który pod koniec swojego życia na wyspie Patmos otrzymał od Pana Jezusa tą niesamowitą wizję odnośnie czasów ostatecznych, ale też Pan Jezus uchylił mu rąbka tajemnicy odnośnie tej rzeczywistości niebiańskiej, tej Bożej obecności i tego, co tam się dzieje. I apostoł Jan na tyle, na ile potrafi, jest w stanie te rzeczy opisuje w tej księdze i dzisiaj dla nas też Słowo Boże przedstawia tą wizję wieczności i tego, jak Boże, anielskie, niebiańskie istoty traktują Pana Jezusa. Dzisiaj możemy zatem przyjrzeć się bardzo ogólnie, dość krótko temu, jak to wygląda z niebiańskiej perspektywy. I pierwsza rzecz, jaką zauważamy, to to, że całe niebo zdaje się być świadome tego, co to znaczy.
że Pan Jezus umarł i zmartwychwstał. Świadomy jest tego zwycięstwa Pana Jezusa na krzyżu i w pustym grobie w Wielkanocy. I całe niebo jest tym poruszone. Jest trochę inaczej niż na ziemi, prawda? Zarówno w Wielkanoc, jak i przez te całe dwa tysiące lat można powiedzieć, że do dnia dzisiejszego ziemia nie jest poruszona faktem jego zmartwychwstania. W niebie natomiast ta rzecz wygląda zupełnie inaczej. I to nie jest tak, że ta rzecz, o której tutaj czytamy, ona się wydarzyła raz dwa tysiące lat temu, akurat jak apostoł Jan podglądał. Nie. To jest coś, co trwa wiecznie. To jest coś, co się cały czas dzieje, dokonuje w niebie, w wieczności. Wyraźnie widać w tym fragmencie, że Pan Jezus jest tam po prostu numerem jeden ku chwale Boga Ojca i Jego radości. Pan Jezus jest tam numerem jeden. Dlatego centralnym przesłaniem tego fragmentu jest ogłoszenie, że Chrystus jest godzien. Jest godzien. I ten tytuł Pan Jezus zyskuje, jakby się wydawało z naszego fragmentu, z trzech powodów. Po pierwsze dlatego, że zostaje zabity. Znaczy oddaje swoje życie, dlatego też apostoł Jan widzi w nim baranka. To jest taki symbol, taki obraz pierwszego przyjścia Pana Jezusa. To jest to, co widzi Jan Chrzciciel. Oto baranek Boży, który przyszedł, aby gładzić grzechy świata. I to jest ten pierwszy powód, czyli ofiara przebłagalna za grzechy ludzi. Niebo jest tym poruszone, że Syn Boży na to się zdecydował, że Syn Boży zrobił to dla całego stworzenia. Oni to przeżywają i stale, wiecznie Bogu za to dziękują. Drugi powód to jest dzieło odkupienia. To znaczy, że Pan Jezus musiał czymś zapłacić, żeby grzesznika wykupić z niewoli, z więzienia grzechu i śmierci. Nie wystarczyło, że przyszedł i powiedział, proszę mi oddać człowieka. Musiał za to zapłacić. To wynika z duchowego prawa. I Pan Jezus zapłacił. Nie złotem, nie srebrem, ale krwią swoją. Odkupił krwią swoją ludzi z każdego plemienia, języka, narodu i ludu. To jest drugi powód. Trzeci powód to dzieło powołania. Jak czytamy, uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów.
Chyba wszyscy wiemy, że są dwie możliwości, by być częścią rodziny królewskiej. Pierwsza jest naturalna. Trzeba się po prostu urodzić w rodzinie królewskiej. A drugi sposób to zostać prawnie włączonym do tej rodziny. Na przykład poprzez małżeństwo. Inaczej się nie da. Bóg, jak czytamy u Jana w pierwszym liście, daje nam prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego i w imię jednorodzonego Syna Bożego. Pan Bóg przychodzi do nas z umową prawną. Daje nam możliwość stać się królewskim rodem, częścią królewskiego rodu. Pod warunkiem, że Chrystus Pan staje się naszym Panem, Królem i Zbawicielem. I gdy staje się tym Królem, my w Bożych oczach zostajemy włączeni do tej rodziny. Niesamowite. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to przez to, że Chrystus zostaje nazwany między innymi w liście do Hebrajczyków arcykapłanem, to ci, którzy do Niego należą, stają się kapłanami. I to jest rzecz, którą bardzo wyraźnie stara się y, przypomnieć reformacja, nasz Kościół. To znaczy, że nie ma kapłanów, którzy są z przodu, a ci już nie są kapłanami, tylko jest tak zwane powszechne kapłaństwo. To znaczy, że w perspektywie Nowego Testamentu wszyscy wierzący powołani są do służby kapłańskiej w Bożym, z Bożej społeczności zwanej Kościołem. To znaczy, że każdy z nas, każda z nas jest wezwana do służby w Kościele i tam, gdzie jest. Oczywiście mamy różną tą służbę, mamy różne odpowiedzialności. Jeden może pracować w Kościele jako pastor, ksiądz, diakon, nie wiem, katecheta. Ktoś inny może być nauczycielem, górnikiem, kimkolwiek innym i to jest jego praca, to jest jego służba, to jest jego powszechne kapłaństwo. Plus to, że w Kościele wykonuje służbę, do której powołuje go Duch Święty. Czyli mniej więcej ponad pięćset lat już nie istnieje u nas podział na jednych i na drugich. Ci tutaj służą, a ci, nie wiem, siedzą i słuchają. Tak? Tego już od pięciuset lat nie ma, bo reformacja przypomina nam, że powszechne kapłaństwo wzywa nas wszystkich do służby w Kościele, w takiej czy innej formie. Ale to jest zupełnie osobny temat.
Kiedy popatrzymy na cały ten fragment, gdzie właściwie o każdym wierszu też można byłoby dużo mówić, warto zadać sobie pytanie, co ten fragment próbuje nam powiedzieć w poniedziałek wielkanocny. Gdybyśmy spojrzeli tak ogólnie na ten tekst, co on próbuje nam powiedzieć? Warto się nad tym zastanowić. Co to znaczy, że Pan Jezus ma tak wielką chwałę i taki, tak, taką pozycję w niebie i wszystko, co żyje w Bożej obecności, tak bardzo koncentruje się na Nim. Co to znaczy dla nas dzisiaj? Pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, z którą chcę się podzielić, to to, że przypomniał mi ten fragment, że wszyscy, prawie wszyscy chcą iść do nieba. Wszyscy chcą być w tym niebie. I bardzo wyraźnie to pokazują różne badania, różne sondy prowadzone na ulicach całego świata. Pytani ludzie, większość mówi, no, że chce być w niebie, chce być bezpieczna po śmierci, gdzieś być w tym niebie. Ale w miejscu tym wszystko kręci się wokół Pana Jezusa. On tam jest numerem jeden. To może oznaczać, że ci, którzy tam są, albo ci, którzy zostaną tam wpuszczeni, muszą tego Pana Jezusa traktować jako numer jeden, jako najważniejszego, jako Pana i Zbawiciela. To może oznaczać, że w niebie nie będą wszyscy ci, którzy tam chcą być. Bez względu na to, jak to wygląda, co tam się dzieje, kto tam jest albo kogo tam nie ma, bylebym tylko po śmierci był bezpieczny. Myślę, że przesłanie biblijne pokazuje nam coś zupełnie innego. Jego dzieło powołuje do istnienia ród królewski, kapłański, zwany Kościołem Jezusa Chrystusa w Nowym Testamencie. To są ci, którzy z jednej rzeczywistości ciemności, grzechu, niewoli zostają zabrani do społeczności z Bogiem, do życia z Bogiem tutaj na tym świecie, w służbie Jemu i później w wieczności. To znaczy, że do tego miejsca zaproszeni są nie wszyscy, tylko ci, którzy odpowiadają na Ewangelię i stają się prawnie, formalnie dziećmi Bożymi z łaski przez wiarę, przez zaufanie Zbawicielowi.
Dlatego chyba Jan pisze tak. I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi i pod ziemią i w morzu i wszystko, co w nich jest, mówiło temu, który siedzi na tronie i barankowi, błogosławieństwo i cześć, i chwała i moc na wieki wieków. Stąd znowu to samo pytanie z Wielkiego Piątku. Czy to jest twoje wyznanie? Kim on jest dla ciebie? Bo jeśli rzeczywiście, patrząc na ten fragment, na to słowo, możesz powiedzieć tak, to jest moje wyznanie. Jemu niech będzie cześć i chwała w moim życiu, w moich decyzjach, w tym jak żyję, w tym co dziś, w tym co jutro, w moich zmaganiach, w moich radościach. Chcę, żeby On był numerem jeden. To wtedy uświadamiam sobie, przypominam sobie, że Boże Królestwo, niebo, umownie mówimy niebo, bo wiadomo, że chodzi o nową ziemię, to jest miejsce, do którego dostajemy się po znajomości. To znaczy, jak stajemy przed Bogiem, Pan Jezus mówi: o, ona, on, oni są moi. Nie jedno razem na ziemi przeżyliśmy, razem szliśmy, możesz wejść. Zapraszam, chodź, znamy się dobrze. Co mnie Pan Jezus powie? Co powie Tobie? Czy Tobie też powie, chodź, przecież dobrze się znamy. Tyle razem przeżyliśmy. Poniedziałek Wielkanocny przypomina, że wszelka chwała i cześć należy się Panu Jezusowi. I wzywa nas do tego, aby nasze życie, nasza droga z Panem Bogiem tu na ziemi przynosiła Bogu radość, wyrażała wdzięczność i przynosiła Mu uwielbienie za to, co dla nas zrobił. Amen.